Dla nas bardzo pozytywnym zaskoczeniem był efekt końcowy. Możemy powiedzieć, że przerósł nasze oczekiwania. W ramach projektu stworzyliśmy pięć mini aplikacji, które są zainstalowane teraz na ekranach dotykowych na wystawie w Przełomowej Dolinie Środkowej Wisły. Projekt o nazwie Muzeum dla nas dotyczył stworzenia interaktywnej ścieżki edukacyjnej w Muzeum Przyrodniczym. Tematyka dotyczyła Wisły i tego, co można zobaczyć nad Wisłą, przyrody nad Wisłą, ale również krajobrazu, również działalności człowieka tutaj właśnie w okolicach Kazimierza, to co można robić nad Wisłą. Współpracowaliśmy z uczniami z zespołu szkół w Kazimierzu Dolnym.
Zaczęliśmy od prac koncepcyjnych, gdzie tworzyliśmy w ogóle pomysły. Zapoznaliśmy się ze zbiorami muzeum, żeby wiedzieć w ogóle, o czym aplikacje mają mówić. Następnie pracowaliśmy z grafikiem, ilustratorem, który tworzył nam oprawę graficzną, postaci, tła do tych aplikacji.
I w tej grze chodzi o to, że mamy łódkę, którą musimy sterować i omijać łachy i kępy i mielizny.
Aha.
Nacisk start.
Tak.
Następnie przechodzimy do...
Schodzimy jakby pod wodę.
Schodzimy pod wodę. Jak się kliknie na jakieś drzewo, to się pokaże, jaki to jest gatunek.
I, I ja robię, powiedzmy, elementy, które będą dodane do tego.
Przeciągnąć człowiek na plażę. Tak, tak.
W wodzie będzie pływać wydra, na plaży będzie gniazdo na pilnować mewa.
Muszę przyznać, że jestem zadziwiony i zadowolony, że wszystkie projekty są na świetnym poziomie. Uważam, że to bardzo ciekawa praca będzie i czekamy na efekt. Zapraszam, to jest moja letnia pracownia. Wstępny szkic wygląda tak, że po prostu tą rybę, jakiś gatunek tu próbuję sobie.
Następnie uczniowie mieli okazję animować to wszystko i przetwarzać na formę cyfrową, no bo aplikacje takiej wymagały. Nagrywaliśmy dźwięki w studiu nagraniowym, tworzyliśmy animacje poklatkowe jeszcze uzupełniające te aplikacje. Patrzyliśmy, jak programiści to programują, testują. No i na tych wszystkich etapach oczywiście uczniowie brali aktywny udział.
Sum, płotka, szczupak.
Jako Edukacja trzy zero mieliśmy, można powiedzieć, taki nadzór nad całością projektu, w szczególności jeżeli chodzi o te nowe technologie i wykorzystanie różnego rodzaju narzędzi cyfrowych. No i przede wszystkim też prowadziliśmy warsztaty, w jaki sposób wykorzystać różnego rodzaju narzędzia do tego, żeby fajnie sobie zaplanować pracę przy tej aplikacji.
Na pewno dowiedziałam się bardzo dużo nowych rzeczy, których nie dowiedziałabym się w szkole, o programowaniu, o nagrywaniu dźwięków. Fajnie było tak pracować jak dorosły, żeby można było się tak namawiać w grupach.
Na każdym etapie uczniowie brali aktywny udział, czyli nie tylko zobaczyli, jak pracujemy, jak pracują specjaliści, ale współtworzyli, czyli mieli wpływ realny na to, co rzeczywiście na końcu powstanie.
Było widać, jak młodzież rozwija się. Widać było, że oni też coraz bardziej poznają ten projekt, poznają nas i coraz bardziej odnajdują się.
Tutaj uczniowie mieli bardzo, bardzo dużą kreatywność i, i chyba tak, to było takim większym wyzwaniem, żeby sobie to po prostu wszystko ułożyć w całość, no i, i coś odrzucić.
Miałam dużo różnych pomysłów, ale potem doszłam do wniosku, że byłoby to strasznie trudne do zrealizowania, dlatego trzeba to było trochę uprościć.
Część prac technicznych jednak też musiała być po naszej stronie, czyli już samo zaprogramowanie aplikacji, poskładanie tych kafelków w całość.
Znajdujemy się teraz w Muzeum Przyrodniczym, które mieści się w Spichlerzu, w starym, ponad czterystuletnim budynku. Uważam, że naprawdę wyszło to świetnie. Te aplikacje są ciekawe zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych.
Aplikacje są stworzone tak, żeby były przyjazne dla oka, ale też żeby mogły cieszyć rodziny z dziećmi, które tutaj będą odwiedzać tą wystawę. No i oprócz tego, że bawią, to mamy nadzieję, że też czegoś nauczą.